Siemaneczko, z tej strony Szymon 1400 ze mną jest.
A yo, yo.
Trochę, cześć.
Jak widzicie, jesteśmy w kontynuowaniu budowy naszej fosy. Przypominamy o rozwinięciu naszej nazwy sojuszu. Oczywiście podamy skrót nazwy sojuszu w komentarzach. Przypominamy o rekrutacji członków. Proszę podawać swoje nazwy pod filmikiem nazwy ze Skype'a. Wybierzemy tego szczęściarza. No i teraz, jak widać, zajmujemy się budową fosy.
Mhm, tak.
Liczymy na łapki w górę, przypominam suby, bo to naprawdę motywuje bardzo.
No. Tam Kruchy, nie wiem co tam buduje, wyrównuje teren czy coś tam.
Kończymy prawie.
Kobl.
Wyrównuję teren. <clears throat> A jeszcze nie wspomniałem o nagrodzie <clears throat> rozwinięcia naszej nazwy gildii. Nagroda to, no nie, możemy teraz nawet wymyślić, co tam trochę proponujesz, jaką nagrodę.
Albo po prostu piszcie w komentarzach, jakie na przykład chcecie nagrodę, a my w następnym...
Powiedzcie,
To jak zgadniecie, dochodzicie do naszej gildii.
no, także Skype wylosujemy i tutaj kto zgadnie, temu dodajemy.
No.
No tak. Tam, trudny dzień. Musimy kopać fosę.
Dzisiaj jeszcze prawdopodobnie Skywarsy nagramy, jeżeli nam się uda, więc jeszcze zostańcie z nami. Live'y będziemy nagrywać.
A to...
Kruchy jeszcze wspominał o atakach na nas, na naszą gildię. Kruchy, możesz to jakoś rozwinąć?
Mogę. Jak chcecie nas zaatakować, to nie piszcie w filmiku, że chcecie nas zaatakować, tylko atakujcie nas. Szymon wam pokaże kordy.
I nazwa.
Napiszę w opisie kordy na svcraft serwerze.
Tak. No.
No i możecie nas atakować.
No dawajcie.
Nie mówcie nam o tym.
No, żeby była fajna zabawa i po prostu, żeby było śmiesznie. Nagramy oczywiście też filmik z tego wrzucimy, Wojna Gildii. Więc naprawdę może być super zabawa.
I teraz będziecie mieli gildię.
<laughs> Jak nas napadniecie w dwójkę w ogóle bez w ogóle zbroi, no to trochę trzeba się zastanowić, czy macie mózg.
Teraz masz. Co?
Czy czasem nie przeszkadza wam to, że nie macie zbroi?
Teraz tutaj zrobił kloca, no. Nie chcę mu niszczyć.
Albo zrobimy tak, kto też, mamy takie trzy konkursy. Kto chce, kto poda Skype'a jak najszybciej, dochodzi do naszej gildii.
O, no tak.
Tak.
Kto zgadnie te hasło, dochodzi do naszej gildii. Jeszcze kto najszybciej znajdzie nas na kordach, dochodzi do naszej gildii.
I przypominam jeszcze, że nasza gildia ma skrót C, W, J, D. Więc proszę o rozwinięcie tej nazwy. Oczywiście jeszcze dostaniecie skrót naszej gildii pod filmikiem.
Więc warto.
Jak będziecie chcieli gildii, to możemy wam pomóc i możemy zawiązać sojusz.
Piszcie w komentarzach, jakie macie propozycje do filmiku, żeby coś fajnego zrobić jeszcze.
No tak.
Także podamy wam kordy.
To jest oszusta.
Oszusta to raczej nie. Albo może.
Nie, jak oszust, to oczywiście od razu powiem w naszych filmikach i już się nikt nie doda. O oszustów, którzy kradną, co za takich już dziękujemy.
Co?
To jest nasz już drugi odcinek tej edycji. Na pewno będzie jeszcze kilka, bo chcemy tu kontynuować grę, bo jest naprawdę super serwer i polecamy go.
No.
No.
Szymon, masz kilofa?
Drop jest taki sobie.
No troszeczkę taki słaby.
Szymon, masz kilofa?
Nie.
Pożyczysz?
Nie mam.
Kurde.
On ma 178.
Szkoda.
Znaczy no.
I jeszcze dzisiaj Skywars nagramy w trójkę, więc może, ale raczej tak.
Może.
Może jest szerokie, głębokie.
Jeszcze zachęcamy do subów, łapek w górę, bo to naprawdę motywuje nas do dalszego nagrywania.
Dalszej pracy.
Dalszej pracy, tak.
Tak.
Szymona motywuje.
Szymona motywuje nasz motywy.
Ej, kopcie trochę.
No ja nie mam kilofa, ja idę sobie zrobić.
Mam kulę szlamu.
Jeszcze pewnie po tym odcinku nagramy jeszcze jeden odcinek z tej serii i to na dzisiaj będzie tyle. I jeszcze może Skywarsy zdążymy.
No możemy.
Także pamiętajcie jeszcze o konkursach. Kruchy może przypomnieć nam, jakie są te konkursy.
Ile razy mówię przypominać? Dobra, ale za zgadnięcie tej nazwy naszej gildii jest konkurs. Ktoś najszybciej napisze komentarz i jego Skype dochodzi do gildii, tak jak on na robienie nazwy. Jeszcze to Szymon poda kordy i kto nas najszybciej odnajdzie, może dojść do gildii.
Tak. To wszystko się zgadza.
Później powiem tak, ta nazwa jest lekko nietaktowna.
Lekko.
Lekko. Ej, Kruchy, masz kilofa?
Nie mam.
Tak. Siema.
Dzień dobry.
No to tutaj, jestem za tą, Kruchy.
O, ale nie mam.
Ja też nie mam kilofa.
Czekajcie, tam zaklinuję dziurkę.
Ja się tak boję, że ktoś teraz na nas napadnie.
Nie napadnie, spokojnie, mamy chyba taktownych widzów, także się wysłowię. I jeszcze przypominam, że jest grudzień i grudzień jest miesiącem, w którym się najwięcej dodaje filmików. Więc
Bo są ferie świąteczne.
weekendy będziemy dużo dodawać.
Jeszcze tydzień, no i ferie świąteczne.
Jutro
Macie jakiegoś diamenta?
Ja dwa.
nie mam.
Masz, Szymon, diament. O, dzięki.
Kto mi pożyczy trzy diaksy?
Mam ja nie mam.
Kurde, nie mam tu pająka. A o kurde, zaraziłem się. Mam HIV-a, pomóżcie mi. Ebolę złapałem, w Afryce po drzewach chodziłem.
Jak małpa.
Nie, albo wam powiem takiego słucha.
Jak widzicie, że teraz coś napisałem do mojego kolegi, znaczy to do takiego gościa, to jest mój kolega.
Opowiem wam tak.
Z nami teraz nie nagrywa, ale myślę, że z nami będzie nagrywał.
Do Daniela piszesz, czy do Oskara?
Do Bernarda.
Aha.
Co ty robisz? No, dobra.
Opowiem wam teraz takiego suchara, którego chyba usłyszałem gdzieś na jakimś filmiku, ale nie pamiętam jakim. Więc tak. Dlaczego w Afryce nie mogą brać leku na ebolę? Trzy kropek? Bo się go nie da brać na pusty brzuch.
No.
Czemu jest takiego śmiesznego?
No to mówię suchar.
To.
Trzeba słuchać. Bo ci aparat słuchowy kupię na gwiazdkę.
Już będę miał.
A, no to na bogato.
Kopcie moje, kopcie. Kopcie, kopcie.
Co ja mam kopać? Okiem pająka czy strzałami? A wiem, wiaderkiem zacznę kopać. O, to jest dobry pomysł. Kop, kop.
Ale suchar był dobry. Jak widzicie, na wykończenie jest mój kilof.
No, widzimy.
No.
Widzimy, widzimy albo nie widzimy.
To raczej chyba nie widzicie.
Widzicie, ale nie widzicie jakby. Takie beautiful słowo. Więc naprawdę możemy dodać do gildii, więc...
Ej, chodźcie na chwilę, bo ja wam muszę coś powiedzieć i musimy trochę kończyć. Tak, więc chodźmy. Przybliżmy się.
Czekaj!
No chodźcie, no. Szybko chodźcie, no. Nie. Dobra.
O, idę, idę, czekaj. Dobra, jestem, siema.
Siema. No i...
Więc tak.
No i tak.
Kończymy nasz rozdział i chyba nagramy teraz Skywars, bo mi się wydaje, że starczy nam czasu, więc na razie, cześć, pa.
Cześć.
Cześć.
Pa.